Witam serdecznie, kochani, zapraszam wszystkich serdecznie do czytania Biblii, bo jeden jest Bóg Jahwe, jeden Mesjasz Yahushua i Duch Święty, jedna wiara, jeden Bóg Jahwe. To jest prawdziwy Bóg Jahwe, Stwórca nieba i ziemi, bo imię Jezusa Chrystusa to moje Yahushua HaMashiach, Duch Święty, Ruach Kodesh, kochani, czytajcie świętą misję i my twin, misja do Jahwe, Biblia powinna się na oczach, jak święta misja i my ten, bo jest jeden nasz Bóg Jahwe, Yahushua HaMashiach, Duch Święty, Ruach HaKodesh, kochani, Psalm dwadzieścia trzy. Jahwe jest moim pasterzem, niczego mi nie zabraknie. Sprawia, że kładę się w zielonych pastwiskach, prowadzi mnie nad spokojne wody. Osiąga moją duszę, prowadzi mnie ścieżkami sprawiedliwości, ze względu na swoje imię. Choćby nawet chodził doliną cienia śmierci, się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną, Twoja laska i kij pociesza mnie. Stawiasz przede mną stół wobec moich wrogów, namaszczasz mi głowę olejkiem, mój kielich przebity przelewa się. Zaprawdę, dobroć i miłosierdzie pójdą w ślad za mną po wszystkie dni mego życia. Będę mieszkał w domu Jahwe przez długi czas. Amen. Psalm dwadzieścia cztery. Do Jahwe należy ziemia i wszystko, co je napełnia, świat jego mieszkańcy. Na morzach bowiem ugruntował go, utwierdził na rzekach. Któż wstąpi na górę Jahwe, któż stanie w jego świętym miejscu. Człowiek rąk nieskalanych, czystego serca, który nie skłania swej duszy ku marności, nie przysięga po podstępnie. Jahwe otrzyma błogosławieństwo od Jahwe, miłość od Boga, swego Zbawiciela. To jest pokolenie, którzy, którzy go szukają, którzy szukają tego oblicza Boże Jahwe Kuba. Podnieście o bramy wasze głowy, podnieście się wrota odwieczne, aby wszedł Król chwały. Któż jest ten Król chwały? Jahwe mocny, potężny, Jahwe potężny w boju. Podnieście bramy wasze głowy, podnieście się wrota odwieczne, aby wszedł Król chwały. Któż jest ten Król chwały? Jahwe zastępów, On jest królem chwały. Halleluja. Chwała do Ciebie, Tatusiu Jahwe, jesteś jedynym Bogiem, Stwórcą nieba i ziemi. Chwała dla Jesua, Hamashiach, Jezusa Chrystusa, to jest drogą, prawdą, życiu, to oddał życie za nas na Kalwarii. Kochany Mesjasz, chwała do Ciebie, kochany Yahushua Hamashiach, chwała Ducha Świętego i Majak, Ruacha Kodesh, Święta Trójca. Dziękuję. Kochani, modlę się, tatusiu Jahwe, od serca, każdy, który słucha ten filmik, wierzysz w Boga, wierzysz w Ducha Świętego Jezusa Chrystusa, to przyjdź do świętej misji o Majken, czytaj prosta, Bóg Jahwe ci przemawia. Biblia jest naszym fundamentem wiary. Jeden jest nasz tatuś Jahwe, jeden Mesjasz Yahushua Duch Święty. Halleluja, chwała Jahwe, Yahushua HaMashiach i Maja. Chwalam Świętą Niebiańską Trójcę, tatusie Jahwe, Yahushua i Ducha Świętego. Cudowną mamusię i Majach, Ruach HaKodesh, co prawdziwe imiona Boże, Świętej Trójcy. Imię Abba Jahwe jest to Bóg. Imię Mesjasza Jezusa Chrystusa to Yahushua HaMashiach, Duch Święty i Maja. Kochani, czytajcie Biblię Świętą Misję. Jedna wiara, jest jeden Bóg Jahwe, to nam na Biblię. Stwórca nieba ziemi. Halleluja, dla Ciebie, tatusiu Jahwe, Yahushua HaMashiach i Maja, Ruach HaKodesh. Amen, amen. Yahushua HaMashiach. Papa.